Dzień dobry, drodzy rodzice. Ze mną dzisiaj wyjątkowy gość Jakub B. Bączek, trener mentalny mistrzów świata.
Dzień dobry.
Kuba, chciałabym Ciebie zapytać o temat bardzo ważny i istotny dla rodziców i dla dzieciaków, mianowicie poczucie własnej wartości i pewność siebie, którą należy bardzo pielęgnować w naszych dzieciakach.
Mm. Tak.
Chciałabym, żebyś podzielił się z nami kilkoma wskazówkami, co rodzice dzieciaczków mogą robić, by tą pewność siebie podnosić i budować poczucie własnej wartości.
Pewność siebie podnosić. Mm. Dziękuję Ci za to pytanie, bo myślę, że teraz praca włożona w to, żeby podnieść pewność siebie dziecka w tym momencie waszego rodzicielstwa, to jest tak na dobrą sprawę inwestycja na całe życie tego młodego teraz człowieka, później już człowieka dojrzałego. Wiemy z wszelkiego rodzaju badań, tych badań jest dużo, to łatwo wygooglować albo znaleźć w bibliotece, że dzieci, które mają niskie poczucie własnej wartości albo niską pewność siebie, borykają się częściej z samotnością, częściej z uzależnieniami, częściej z otyłością, no i ta pewność siebie przejawia się też w ich kontaktach międzyludzkich, wielokrotnie też tych kontaktów międzyludzkich później w życiu dorosłym unikają. Więc konkretnie pewność siebie kształtujemy już dziś, przede wszystkim chwaląc dzieci, ale za realne osiągnięcia. Nie chodzi o to, żebyśmy kłamali, nie chodzi o to, żebyśmy wymyślali jakieś rzeczy, które się nie wydarzyły, które nie miały miejsca, ale żebyśmy mieli taki mentalny nawyk, że wyłapujemy to, co dziecko zrobiło świetnie i mocno na to zwracamy uwagę, nie tylko na zasadzie, że przecież dziecko wie, że ja go kocham, tylko to trzeba nazwać, to trzeba powiedzieć, za to trzeba pochwalić, tego y, też warto pogratulować dziecku, jeśli jest jakiś choćby mikrosukces realny, warto o tym powiedzieć. To pierwsza rzecz taka werbalna, żeby to nazywać. A druga rzecz taka bardziej mentalna, to zachęcam do tego, żeby dziecko miało w domu jakiś kącik, w którym będzie zbierało takie przypominajki do tego, że coś osiągnęło.
Fantastyczne.
Czyli na przykład albo jakąś półkę z pucharami, jeśli jest sportowcem, albo jakąś ścianę, gdzie dajemy dyplomy, czy świadectwa z paskiem, jeśli to też dla Was jest ważne, żeby to świadectwo z paskiem było. Nie jest konieczne może do szczęścia, ale na pewno jest jakimś predykatorem sukcesu w przyszłości. Czy też nawet takie proste rzeczy, że jak dziecko zabrało sobie coś z wakacji, żeby było szanowane miejsce w domu, gdzie to można sobie ułożyć i to będzie mu budowało tożsamość, no i właśnie poczucie własnej wartości.
Fantastycznie, Kuba, bardzo Ci dziękuję. Drodzy rodzice, bardzo wiele cennych wskazówek, a więc zabieramy się do pracy, budujemy pewność siebie u naszych dzieciaków, żeby strzały stały się mistrzami swojego życia.
Tak jest. Warto.
Trzymamy kciuki.
Pięknie powiedziane. Bardzo Ci dziękuję za zaproszenie.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy rodziców. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękujemy.